Witajcie na Wilnie, małym kameralnym miasteczku zbudowanym na warszawskim Targówku. Dziś zaprezentuję Wam czteropokojowy, piękny apartament poszukujący nowego właściciela. Zapraszam do środka.
Sercem naszego mieszkania jest przestronny, niespełna dwudziestojednometrowy salon o ekspozycji wschodniej. Bogate, ale zarazem wygodne wyposażenie da Ci codzienne poczucie wysokiego komfortu. Bezpośrednio do części dziennej przylega w pełni wyposażony aneks kuchenny z długim blatem roboczym. Meble kuchenne przygotowane na wymiar, wykończone w czarnym lakierze, zbudowane na podzespołach marki Blum. Główna sypialnia to prawie dziewiętnaście metrów kwadratowych pełnej prywatności. Znalazło się tu miejsce na duże małżeńskie łoże, szafę w zabudowie i stolik nocny. Kolejne pomieszczenie to aktualnie pokój dziecięcy, który może pełnić funkcję gabinetu do pracy lub garderoby. Jego powierzchnia to jedenaście metrów kwadratowych. Za ścianą jeszcze jeden większy, bo prawie szesnastometrowy pokój do Twojej dowolnej aranżacji. Tuż obok W C dla gości i pomieszczenie gospodarcze. Ostatnim pomieszczeniem jest wygodna łazienka z wanną. Ulica Montwiłłowska to część kameralnego osiedla Wilno przygotowanego przez dewelopera Dom Development. Ze względu na rozwiniętą gamę handlu, usług i komunikacji, cały kompleks cieszy się uznaniem każdej grupy wiekowej. Dookoła sklepy spożywcze, restauracje i drobne usługi. Powstała tu również pierwsza osiedlowa stacja kolejowa Warszawa Zacisze Wilno, skąd na Dworzec Wileński dojedziemy zaledwie pięć minut. Dla osób lubiących aktywne spędzanie czasu szczególnie warto zwrócić uwagę na Zalew Bardowskiego.
Podsumowując, ponad osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych w wysokim standardzie, rozmieszczone w czterech pokojach, a co więcej, na nowoczesnym osiedlu. To mieszkanie może być Twoje. Zadzwoń.